Dzień dobry, nazywam się Szczepan Zieliński. Swoją przygodę z samochodówką rozpocząłem już trzydzieści pięć lat temu od e, nauki w technikum samochodowym. Po szkole cztery lata było tylko przerwy na studia i wróciłem się do pracy na warsztatach. E, skończyłem A W F i miałem uczyć W F-u. Niestety tak się losy potoczyły, że zostałem na warsztatach. Najpierw chciałem się wrócić, wrócić do, do nauczania W F-u, ale stara szkoła miała słabą salę. Dyrektor obiecywał, że w nowej będzie lepiej. W nowej, w nowej szkole na początku sali nie było, więc trzeba było jeszcze troszeczkę popracować na warsztatach, a jak już sala powstała, to mi się odechciało uczyć W F-u i tak już zostałem chyba na dożywocie na warsztatach.
Witam, nazywam się Marek Jaworski. Naukę w samochodówce rozpocząłem już dość dawno temu, w osiemdziesiątym drugim roku. Skończyłem osiemdziesiątym siódmym. Szkołę wspominam bardzo fajnie. Wiele się działo tutaj w trakcie nauki. Jeszcze wtedy chodziliśmy do szkoły na ulicy Łęgskiej. Bardzo miło wspominam czas spędzony w czasie tej nauki, praktyki miesięczne, wyjazdy do F S M-u na, na Śląsk. No, była szkoła samodzielności też. E, myślę, że bardzo wiele skorzystałem z nauki w tej szkole. No, potem oczywiście kontynuowałem, kontynuowałem naukę na Politechnice Warszawskiej, a po jakimś tam czasie wróciłem i już od trzydziestu lat jestem nauczycielem w tej szkole.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Zbigniew Wasielak. Jestem nauczycielem zespołu szkół samochodowych. Praktycznie nauczycielem samochodówki jestem od roku osiemdziesiątego szóstego, kiedy pierwsze moje zajęcia to były zajęcia z nauki jazdy, kiedy kierownikiem szkolenia praktycznego był jeszcze pan Pekrul. Moja przygoda z samochodówką zaczęła się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, kiedy zostałem absolwentem pierwszej klasy technikum samochodowego. Technikum samochodowe było wtedy otwierane w, we Włocławku. Ja miałem podjąć naukę w Toruniu, natomiast dowiedziałem się o tym, że otwierane jest technikum we Włocławku i ze swoim świadectwem ukończenia szkoły przyszedłem do samochodówki, byłem spóźniony. Dyrektor Sobczyk, który no, był dyrektorem praktycznie przez wiele, wiele lat, nie wiem czy nie około trzydziestu jeden lat, dyrektorem samochodówki, przyjął mnie na korytarzu, spojrzał na świadectwo i y, patrząc na oceny powiedział: jesteś przyjęty. No, ciekawostką było to, że samochodówka wtedy miała limit i było, że tak powiem, duże zapotrzebowanie na uczniów technikum, także praktycznie około pięciu czy sześciu uczniów było na jedno miejsce, także czułem się bardzo wyróżniony, że zostałem przyjęty. Szkołę ukończyłem w roku osiemdziesiątym pierwszym.
I praktycznie przez od osiemdziesiątego szóstego roku z krótką przerwą na, plac, na pracę w Polmozbycie podjąłem pracę w Zespole Szkół Samochodowych. Najpierw przez dwa lata prowadząc naukę jazdy, potem byłem nauczycielem praktycznej nauki zawodu, a następnie przez parę lat pełniłem funkcję zastępcy kierownika warsztatów szkolnych i od wielu, wielu lat w tej chwili uczę przedmiotów zawodowych samochodowych. Jak wspominam samochodówkę? Samochodówka była szkołą, o której marzyłem. Moja przygoda zaczęła się od wczesnego dzieciństwa. Ja nie zastanawiałem się, do jakiej szkoły pójdę, ponieważ mając dwa lata przewróciła się na mnie W S K, W F M K, przepraszam, mojego taty, o mało nie przygniatając mnie i z utratą życia i zdrowia, i od tego momentu wiedziałem, że będę samochodziarzem. Tak naprawdę w moich żyłach można, można powiedzieć, że płynie benzyna, a nie krew. I przez wszystkie lata jestem, że tak powiem, wdzięczny temu kierunkowi, który podjąłem. Praca w samochodówce jest, jest interesująca, tak samo jak szkoła była interesująca. Wspominając jeszcze moich nauczycieli, z którymi miałem zajęcia, moją wychowawczynią była pani magister Irena Wasilewicz, uczyła nas chemii. Z takich ciekawszych anegdotek na temat, na temat szkoły mogę powiedzieć, że praktycznie sprawdziany miała przewiązane wstążeczką, bardzo dużo od nas wymagała i próbowała mnie za wszelką cenę tej chemii nauczyć. Ja niestety nie byłem pasjonatem tego przedmiotu, ale jakoś udało się, udało się przetrwać i przeżyć. Praktycznie samochodówka, w samochodówce miałem też okazję prowadzić uroczystości szkolne, będąc jeszcze uczniem. I w tej chwili, pracując w samochodówce, uczestniczę w wielu zajęciach takich, powiedzmy, można powiedzieć, że artystycznych. Muzycy czasami dają mi propozycje wystąpienia, zaśpiewania jakichś, powiedzmy, pieśni patriotycznych na apelu, także bardzo się z tego cieszę i jestem im za to wdzięczny. Samochodówka, do której chodziłem, to była szkoła w, w dawnym budynku Długosza, gdzie do budynku tej szkoły w, w, wcześniej mieściło się liceum Długosza, gimnazjum, przepraszam, Długosza, które kończył mój ojciec. Przez krótki czas chodziła do tego, do tego budynku moja siostra, która kończyła technikum, a potem ja kończyłem technikum samochodowe w roku osiemdziesiątym pierwszym. Cóż mogę powiedzieć? Samochodówka, szkoła z tradycjami, o kultywowaniu tradycji zarówno technicznych, jak i patriotycznych. Jestem wdzięczny, że podjąłem pracę w tej szkole, pracuję w ciekawym zespole i myślę, że moje marzenia spełniły się. Oczywiście marzenia wcześniejsze były troszkę inne. Miałem zostać, moim marzeniem było tak naprawdę zostać kierowcą ciężarówki, natomiast poszedłem dalej, no i zostałem nauczycielem, kształcę młode pokolenia.
realizując swoje pasje. Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Woźniak, pracuję w Zespole Szkół Samochodowych od dwa tysiące osiemnastego roku. Jestem nauczycielem muzyki oraz prowadzę zajęcia pozalekcyjne w ramach orkiestry dętej działającej w Zespole Szkół Samochodowych. Moja przygoda z samochodówką zaczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy to zostałem uczniem tej szkoły. Skończyłem tą szkołę w dwa tysiące drugim roku jako absolwent w pionie technikum samochodowego. Rozwinąłem tutaj swoje zainteresowania, przede wszystkim muzyczne, i w takim kierunku potoczyło się moje dalsza, potoczyła się dalsza moja edukacja. Tak jak wspomniałem, obecnie jestem związany z samochodówką jako nauczyciel, a samochodówkę jako szkołę wspominam bardzo fajnie. Mam bardzo miłe wspomnienia związane z samochodówką, zwłaszcza z, z tą starą samochodówką, która mieściła się przy ulicy Łęgskiej, ale oczywiście z tym nowym budynkiem również, bo tutaj pisałem maturę już w tym nowym budynku szkoły. Wspominam także bardzo dobrze wszystkich nauczycieli, którzy, z którymi miałem okazję się spotkać, z niektórymi, którzy uczyli mnie, jeszcze mam okazję teraz współpracować, co jest bardzo cennym doświadczeniem z perspektywy czasu. Na koniec serdecznie wszystkich pozdrawiam i myślę, że szkoła będzie dalej się rozwijać w takim kierunku, w jakim się rozwija, i wszystkich zachęcam do wstąpienia w jej progi.
Dzień dobry, nazywam się Kinga Zamerska-Rucińska, jestem absolwentką Zespołu Szkół Samochodowych, a aktualnie jestem y, nauczycielem. Jak wspominam y, lata szkolne, bardzo miło, bardzo y, dużo się zawsze w samochodówce działo. Y, Było zawsze organizowanych y, dużo imprez, y, pokazy mody, y, konkursy. Było bardzo dużo kół zainteresowań, w których można było się realizować i nadal tak w szkole jest, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Bardzo się cieszę, że po wielu latach mogłam spotkać nauczycieli, którzy kiedyś mnie uczyli. Jest to bardzo cenne doświadczenie. Pozdrawiam bardzo serdecznie zarówno nauczycieli, którzy jeszcze ze mną pracują i, i mogę tutaj czerpać doświadczenie od nich, ale też nauczycieli, z którymi już no, nie miałam okazji się spotkać. Dziękuję.
Nazywam się Robert Feter, jestem nauczycielem Zespołu Szkół Samochodowych. pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku został powołany Zespół Szkół Samochodowych. Ja urodziłem się w październiku siedemdziesiątego czwartego roku, także mam tyle lat, ile trwa samochodówka. Moja mama pracowała w technikum mechanicznym przy ulicy Łęgskiej. Kiedy przenoszono mechanika na ulicę Toruńską, postanowiła zostać w tym gmachu i zatrudniła się w zespole szkół samochodowych. W samochodówce wszyscy nauczyciele byli dla mnie jak ciocie, wujkowie, pani Bajraszewska, pan, pan Skrzypek i wielu innych nauczycieli traktowałem jako wujków i ciociem. Była to taka rodzinna atmosfera w szkole. Można powiedzieć, że od początku chciałem już być nauczycielem, lubiłem matematykę. Nie mogłem się doczekać, aż skończę studiów, żeby móc już pracować jako nauczyciel. Można powiedzieć, że z samochodówką jestem związany od zawsze. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, jak skończyłem studia, zostałem zatrudniony do Zespołu Szkół Samochodowych przez pana dyrektora Mariana Sobczyka. Przez dwadzieścia pięć lat, które już tutaj uczę, miałem pięć wychowawstw. Pod moją opieką było stu sześciu wychowanków. Nawet już teraz uczę też uczniów, którzy są dziećmi moich wychowanków. Miałem też przyjemność uczyć z moją mamą przez siedem lat. Bardzo mnie wspierała i motywowała, żeby uzyskiwać kolejne awanse, żeby być nauczycielem dyplomowanym. Wiele jej w tym, dużo jej zawdzięczam, że mogłem tutaj razem z nią pracować. Pamiętam, że no, była dosyć osobą znaną w szkole. Powiem tak, byli uczniowie, którzy bardzo się jej bali, ale też tacy, którzy no, doceniali jej pracę i dostawała przez wiele, wiele lat jeszcze na przykład różne kartki z życzeniami na różne święta.
Jestem z tą szkołą, tą szkołą przesiąknięty, nie wyobrażam sobie, w jakiej innej szkole mógłbym pracować, także samochodówka to jest całe moje życie.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Grzegorz Kluczewski zostaje uczniem Technikum Samochodowego we Włocławku. Wtedy budynek samochodówki mieścił się przy ulicy Łęgskiej. Dostałem się do klasy technikum, gdzie wybrano trzydzieści osób z ponad stu dwudziestu, a więc to jest po czterech chętnych na jedno miejsce. Jak wspominam samochodówkę? Super, stworzyliśmy fajną klasę. Sama szkoła, było dużo imprez, były przecież wtedy prześwietne dni patrona szkoły, które trwały nawet trzy dni, w czasie których odbywało się wiele imprez, wiele spotkań, pokazy mody, konkurs motoryzacyjny, wieczorki poezji śpiewanej. W dziewięćdziesiątym szóstym roku szkołę skończyłem i poszedłem na studia na Politechnikę Zielonogórską. W międzyczasie zrobiłem prawo jazdy kategorii C i C plus E i również jeździłem samochodem ciężarowym. Po skończeniu studiów na rok wyjechałem do pracy za granicę i to jest ten przełom, gdzie wróciłem na urlop. Spotkałem mojego dawnego profesora z samochodówki, pana Andrzeja Grzywacza, który mieszkał na jednym osiedlu. I po krótkiej rozmowie Andrzej stwierdził, że w samochodówce będzie jeden z nauczycieli przedmiotów zawodowych odchodził. No i jak jestem zainteresowany pracą, to pewnie żebym się wybrał do dyrektora porozmawiać. Następnego dnia tak też uczyniłem. Dyrektor ówczesny samochodówki Marian Sobczyk zaproponował od razu etat. Po skompletowaniu wszystkich dokumentów we wrześniu zacząłem pracę. Ta praca jest do dnia dzisiejszego. To już ponad dwadzieścia lat. Jestem nauczycielem w samochodówce. Dziś mam przyjemność pracować z moimi nauczycielami, którzy mnie kiedyś w tej samochodówce uczyli. Tych osób jest już coraz mniej. Część osób nie żyje, część osób jest na emeryturze. Dzisiaj nowe pokolenie przychodzi do samochodówki i takim nowym narybkiem w tej samochodówce jest mój syn.
Dzień dobry, ja jestem Remek Kluczewski. Jak wcześniej tata wspomniał, można powiedzieć, historia zatacza koło. pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozpocząłem edukację w Zespole Szkół Samochodowych na kierunku technik transportu drogowego. Szkoła, jakby wybór szkoły nie pozostawił mi żadnych dylematów. Od początku wiedziałem, co chcę robić, w której szkole się uczyć i, i to też kontynuuję. Motoryzacja to jest moja pasja, a w tej szkole mogę, mogę ją rozwijać.